Spróbuję porzucać za koniami. Na szczupaka to chyba coś nie bardzo dzisiaj będzie szansa. Uspokoiło się, już tak nie wieje. Zobaczymy. Może coś się uda wydłubać.
Co będzie? Nie wiem, czy na plecy coś znowu nie przycięte. Tak, ja.
Tak.
Jak zwykle.
Leszczyk znowu.
Standard. No nie no, ja jestem pogromcą leszczy.
Słuchaj, bo one mają agresywne grzbiety.
Chyba. Ale ten to chociaż chodził. Z opadu. On normalnie wziął z opadu.
Też z opadu. Też za grzbiet z opadu.
Ja w tym roku zrobiłem więcej leszczy, a niż szczupaków. Zobacz. Ładny, nie?
O, ładna patelnia. No niestety.
Dobra, niech się smaży. Niech się smaży w wodzie. O, brudasy. Poszedł. Ale jaka woda zimna. Cholera. No.
Próbujemy.
A już się człowiek cieszył, że jest ryba.
Dawaj.
Co, coś przyciąłeś?
Tak, też coś przyciąłem.
Plecy?
Raczej tak. Ale chyba na plecy coś. Na paprocha, tak, widać, zobacz. Tym razem za brzuch. Też leszczyk. To nie jest sportowe łowienie ryb.
Co on, co ma, wysypkę?
Tak, wysypkę ma.
Perłową?
Kolejny podhaczony leszcz. Szybko go wypuszczamy do wody.
Nie płynie. O tej porze roku często się zdarza, głównie na rzekach, że ryba grupuje się, ryba spokojnego żeru grupuje się w duże stada i spinningista mimowolnie podhacza takie ryby. One stoją w stadzie jedno przy drugim, niemalże jedno na drugim i ktoś, kto łowi metodą opadu, ciągnie przynętę po dnie, podrywając co jakiś czas, no mimowolnie zahacza rybę. I takie właśnie sytuacje jak podhaczenia za ogon, za grzbiet są na porządku dziennym. Nie jest naszym celem oczywiście, żeby takie ryby szarpać.
Jakbyśmy mogli, to byśmy tego unikali, no ale nie da się, bo my nie wiemy, jak wygląda rzeka w miejscu, gdzie łowimy. Czy tam stoi ryba spokojnego żeru, czy nie. Oczywiście obok takich ryb też stoją drapieżniki, dlatego tam kładziemy nasze przynęty. Kolejny dzień nad rzeką, nad Odrą. Krótki, bo krótki, bo tylko ze 2 godziny. Próbujemy zrobić coś innego niż leszcze, bo przecież nie za leszczami cały czas chodzimy. Szukamy drapieżników, szczupak, sandacz, ale efekty są jakie są.
Paweł, ty zaciął?
Tak, tak.
A, ładnie. Kołowrotek chodzi. Czy co to jest? Chociaż zobaczyć, zanim ewentualnie pójdzie. O, hol fajny masz.
No.
To nie będzie, Paweł, małe sumisko?
Szarpał jak sum.
Właśnie, też tak myślę. No. Zobaczymy zaraz może.
Sum za ogon.
Sum za ogon trafiony, nieduży.
Niech to jasny szlak, co to się dzieje z tymi rybami.
Ogonami, brzuchami biorą.
Tak.
Nieduży.
To nie robi.
Tak. Ale hol fajny. Sumek.
Czekaj, czekaj, bo zaraz mi to nie ma
Spróbuj go wyciągnąć, jeszcze się da.
jak go wyjąć.
Odrzański sum. Nieduży.
A śliski, kurde, nie wiem jak złapać.
Śliski.
Szybko ryba do wody, żeby się nie potrzeba. Próbujemy dalej, tym razem za pysk. Zmieniliśmy główkę. Zmieniliśmy główkę, ale trzeba stąd uciekać. Tu jest za płytko. Jednak jest teraz taki okres, że ryb trzeba szukać tam, gdzie jest głębiej. Przed chwilą miałem zaczep. Generalnie myślałem, że mam branie, bo szarpnięcie, zatrzymanie, za chwilę przynęta na bok, no ale tępy opór. I co się okazało? Zobaczcie. Tak zwana szarpakówka. To świeża, bo ani jeszcze nie podgniła mocno. Podejrzewam, że może iść nawet z tego roku.
I to robią wędkarze.
Tak, gruba żyła, stalka, w razie co, żeby wzmocnić zestaw. Rzuca i szarpie ryby za bok.
No niestety.
Tak to wygląda.
Często spotykany na polskich wodach. Łatwy sposób na mięso, szczególnie teraz, w tym okresie zimowym.
Ciężko to zrozumieć, bo to nie ma nic wspólnego z wędkarstwem tak naprawdę.
Pozyskiwanie mięsa, nic więcej.
Jeżeli ktoś idzie na ryby tylko po ryby, no to to jest aż nie do uwierzenia. Łowimy dzisiaj techniką opadu. Jedną z technik łowienia, metod łowienia jest tak zwane podbijanie przynęty z korbki. Polega to na tym, że narzucamy przynętę przed siebie, czekamy koniecznie, aż opadnie na dno i co chwilę kilkoma obrotami korbki podrywamy przynętę z dna. Czym więcej obrotów korbką, tym przynęta przemieszcza się na dnie na większe odcinki, na większe odległości. Stosujemy zarówno krótkie podbicia, To maksymalnie dwa obroty korbką lub też takie, które będą trwały za 2-3 sekundy nawet. Zależy od łowiska, zależy od głębokości wody. Patrzymy przy tym na szczytówkę, kiedy przynęta dosiądzie na dno, żeby można było rozpocząć podbijanie. W momencie, gdy podrywamy przynętę z dna, naciągamy linkę i w tym momencie najczęściej następuje atak ryby, czyli będzie delikatne przygięcie, trzeba wtedy mocno ciąć, mieć nadzieję, że będzie ryba na drugim zestawie, na końcu zestawu.
Co tam?
Przed chwilą było branie. Przeleciałem w jakichś zębach, prawdopodobnie szczupak. Jeden sum przyhaczony. Choć ja mam teorię, że on był dobrze zapięty, tylko się wypiął i weszło mu w ogon, no ale to wychowywany za ogon, to więc przycięty. Jedno branie, prawdopodobnie szczupaka, było widać po gumie i to wszystko. Wracamy na wieczną Odrę.
No cóż, warunki jakie są, sami zresztą widzicie. Bardzo mocny, momentami porywisty wiatr z południa. Chociaż ta temperatura jest dosyć wysoka, około 10 stopni. Z rybami szału raczej nie ma. Ja złowiłem sobie jednego fajnego bolenia, ale to zanim doszedłem tutaj do chłopaków na kamerze niestety go nie ma. Stoimy na dosyć głębokiej rynnie, która połączy praktycznie 4 czy 5 główek. No i będziemy szukać na tych kantach tej rynny, ewentualnie sandaczy, może boleni, może w ostateczności szczupaków. Jeżeli nas oczywiście pogoda nie wygoni, bo z momentu na moment ten wiatr jest coraz, coraz mocniejszy i tak naprawdę będziemy tak długo łowić, aż nam ta pogoda pozwoli.
Szczupły?
Szczupak. I się wypiął. No niestety. Bywa i tak.
Warunki ciężkie. Wieje. Mało głowę nie wyrwie. Się zimno. Łowimy, rzucamy. Może coś siądzie.
No cóż, trzeba dzisiaj kończyć naszą wędkarską przygodę. Z rybami niestety bardzo cienko. Były pojedyncze brania, ale na tym wietrze niestety bardzo ciężko je było wyczuć. Może w tygodniu też tutaj przylecimy zobaczyć te główki. Dosyć perspektywiczne, głęboka rynna. Fajne potencjalne stanowisko sandacza na tą porę roku. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że w tygodniu jeszcze tutaj będziemy. Będzie pogoda w miarę znośna. Także do zobaczenia, do następnych odcinków. Pozdrawiamy Was. Cześć, trzymajcie się.